Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry The Legend of Zelda Breath of the Wild. No i lecimy dalej z finałowym wyzwaniem, e, wyzwaniem niełatwym na pewno. Już pierwsze poziomy sprawiły mi nie lada problem, a jak będzie dalej, zobaczymy. Tak więc zostawcie łapkę w górę, jak będzie się podobać. Lajkujcie, subskrybujcie, my lecimy. Ale... Ale jak będzie, to, to tutaj już nie powiem. Przekonamy się za chwilę. E, ostatnio udało nam się pokonać e, takiego, wiecie, e, Hinoxa, który jest kościotrupem, czyli on się nazywa chyba Stilnox? Zawsze, zawsze zapomnę, jak on się nazywa. O, no i już, e, już chyba wiem. E, o kurde, o kurde, o kurde, teraz mamy, słuchajcie, rodzaje broni, które mogą mi się spalić. No świetnie, po prostu, po prostu no świetnie. Tak jak wcześniej potrzebne były mi drewniane bronie, no to teraz nie za bardzo. E, dobra, musimy sobie tutaj wszystko fajnie przygotować. Tarczę sobie też, e, dobra, tarcza jest ok. E, dobra, co, co tu nas czeka? Dobra, odsuń się. Dobra, wybuchnij go. E, wybuchliśmy go, no tak. <gasps> Wow. Wow, to, to było świetne. To, to było po prostu świetne z mojej strony. Ej, myślałem, że to już jest koniec końców, że po prostu zginąłem. Eee, nie, nie no, brawo, brawo. Świe- świetnie sobie radzę, świetnie sobie radzę, bez wątpienia. O kurczę, dobrze tutaj wpadnięcie do lawy zabiera mi tylko tak naprawdę e, z ten... Zabiera tylko i wyłącznie jedno serduszko. O kurde. Dobra, załatw go. Masakra, ej, on mi tutaj pluje tymi głazami. E, dobra. No, come on, come on. Wiecie co, ja tutaj chyba skorzystałbym e, z takiej możliwości. E, dobra, niech mnie to nieco podniesie. Dobra, załatwiony. Dobra, tak jest. Wszyscy załatwieni. Okej, poszło, ale powiem wam, że no, ta lawa to naprawdę mnie zszokowała. I to jak się skończy. Bałem się przez chwilę, że całe wyzwanie się skończy, no ale, ale nie, no na szczęście, na szczęście aż tak tragicznie nie mam. E, dobra, chwila, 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 chwila. E, widzę tam jakąś broń. Dobra, jak widzę broń, no to byłoby głupio nie skorzystać i jej sobie no, nie zebrać. Prawda? Jest tutaj coś? No jest tutaj mieczyk. A tym Rusty Claymore, no... No dobra, może, może się nadać na chwilę obecną, szczególnie, że tutaj, no widzicie, większość broni może okazać się zupełnie nieprzydatna w tych warunkach. Dobra, weź mi to proszę wywal, weź sobie to. O kurczę, żebym tutaj nie spłonął jeszcze przy okazji. Dobra, nic tutaj na pewno więcej nie ma, jakiejś skrzynki gdzieś ukrytej czy czegokolwiek. Dobra, nie widać, no niestety, niestety, niestety nie widać. No dobra, ale ważne jest to, że jesteśmy kolejny krok dalej w tym wyzwaniu. Dobra, ta broń niech będzie ustawiona na pierwsze miejsce, a my lecimy dalej. To było bodajże piętro siódme, czyli teraz ósme.
No dobra. E, dobrze, że te spodnie mamy od magmy, bo gdyby tego nie zabrać, no to o kurczę. <laughs> Ciekawie by się działo. O, widzę Lizalfosy. E, Lizalfosy w okolicy. No serio, nie trafiłem go? Dobra, teraz, teraz już dostał. Tylko weź go tak, no, no nie wiem, skutecznie traf. Kurczę, nie wiem, czy jeszcze któryś do mnie celuje. Nie, muszę go, słuchajcie, zestrzelić, zanim on mnie zestrzeli. E, dobra, dostał. E, też nie powinienem aż tak, wiecie, no muszę marnować strzał, ktoś powie. Dobra, dostał. Ale no, trzeba, trzeba się mieć na baczności, dobra. E, dawaj tutaj i to jest dobry moment, żeby, żeby typa załatwić. Dawaj i jeszcze raz. Dobra. Okej, wa- ważne, że, że żyjemy. Dobra, wow, dostał w idealnym momencie. Dobra, mamy jego łuk. Nie wiem, czy łuk tego drugiego tam e, nie spłonął w lawie. Któż to wie, no nie wiadomo. E, dobra, jeżeli chodzi, chodzi o broń, no to dobra, dajcie mi jakąś broń, którą mogę bez większego problemu to rozwalić. Czym, czymś takim chyba też to rozwalę, czy... Aha, aha, czymś takim raczej nie, no dobra, ale siekierką to powinno się udać od razu. E, to, e, Toasty Silent Shroom, ale coś jeszcze podniosłem przy okazji, tylko, tylko co? E, jakąś broń nową? Może łuk? A nie, łuk to było od niego. Nie wiem, coś jeszcze chyba podniosłem. Dobra, teraz to nie powinno być jakieś y, mega ważne. Y, zamiast tego, no ciekaw jestem, czy jak na przykład wyceluję w ten sposób. Dobra, dostał. Pięknie. Obić go tak trochę. Y, dobra, może trochę niżej wycelujmy. Dobra, dawaj. Czekajcie, czekajcie, może, może się uda wycwanić i, i go szybko załatwić. Dobra, dobra, no może, może jednak jeszcze raz. Dobra, teraz. Teraz, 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 teraz. Tylko nie wpadnij do lawy, proszę cię. Okej. Wyzwanie zakończone, kolejni, kolejne Lizalfosy załatwione. To było łatwe. Znaczy, łatwe było może w momencie, w którym mamy wystarczającą liczbę, e, liczbę strzał, a te strzały na razie dość oszczędzałem, więc, e, więc jest dobrze. Dobra, Fire Arrow. O, no w sumie tutaj większość strzał jest od razu ognista, e, sama się tak zamienia. E, o, i tutaj, e, tu widzę, słuchajcie, że jednak ten łuk pozostał, że on nie spłonął. Dobrze, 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 zbieramy go oczywiście. E, dawaj. No i przyjrzyjmy się, czy, czy coś jakimś cudem tutaj może pominąłem, gdzieś się jeszcze znajduje. Tutaj nic, nic absolutnie nie ma. No dobra, no to jak nic nie ma, no to idziemy już typowo do wyjścia. E, dobra, no to co? Kolejny poziom przed nami. Dawaj, zobaczymy. Ciekaw jestem, tak się zastanawiam i prawdę mówiąc domyślam się, z kim może być tutaj walka, przynajmniej po skończeniu tych magmowych terenów. Być może Magma Talus, czy jak one się tam tak właściwie nazywają. O kurde, dobra. Wow, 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 dobra, słuchajcie, widzę, widzę kogoś bardzo ciekawego. E, czarodziej od ognia. Słyszałem, że właśnie strzelenie go odpowiednią strzałą może sprawić, że...
Załatwimy go szybko. O! Dostał, słuchajcie, strzałę lodową i padł od razu, cudownie. E, dobrze jest, bardzo dobrze jest. Okej, teraz trzeba się jednak odpowiednio przygotować. E, może nawet sobie zostawię Great Frost Blade. E, dobra, mamy strzały. Strzał wybuchowych co prawda nie mam. E, no, no niestety, czy... Co tam jest? Czy tam są jakieś materiały wybuchowe? Nie widać. E, nie widać czegokolwiek, co można by tam podpalić chociażby. Ale można w sumie nawalać, jak wezmę tą różdżkę. E, no dobra, w sumie. Ej, nie, jednak, jednak są tam e, jakieś materiały. A nie, to nie są materiały wybuchowe. Kurde, już liczyłem, że coś ciekawego znalazłem. E, dobra, weź mi to wyrzuć. Meteor Rod. Kurczę, chciałbym tego jakoś dobrze użyć, ale no mówię, zwykle, zwykle tym się nie posługiwałem. No i teraz po prostu strach w oczach, e, co z tym zrobić. Dobra, co tam mam oprócz przeciwników? E, no, no nic tam nie widzę specjalnego. No i jest ta skrzynia. E, dobra, słuchajcie, jakbym tak podszedł i... Wow! No dobra, coś, coś dostali, ale aha, to też wiecznie trwać nie będzie. W ogóle te meteory gdzieś tu wyrzuciłem wszędzie. E, dobra, słuchajcie, e, rzucamy. Dobra, przemieniaj. Dobra, spoko. Dawaj kolejny wybuch. E, dobra, dobra, dobra. No nie podchodźcie za blisko. O kurczę. Dobra. E, dobra, dobra, dobra. Wysadzaj ich, wysadzaj ich. Tak jest, jeden dostał. Dostał naprawdę spoko. No nie można zmarnować wszystkich strzał. To, to na pewno. Dobra. Oj! Kurczę, odleciał. Dobra, odleciał w miarę, w miarę daleko, ale gonią mnie skubańcy jeszcze z tymi włóczniami. Dobra, wysadzaj. Tak jest. Tego trzeba szybkiego załatwić. On jest, on jest za szybki, zbyt groźny. Oj, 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 oj. Dobra, spokojnie, spokojnie. E, nie zepsujmy, nie zepsujmy tego. No, wysadź go. O kurde, jeszcze ogniem tutaj razi. Dobra, szybciej, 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 szybciej. Zaraz, zaraz mnie spłonie. Dobra, jeszcze raz. No, żeby, żeby chociażby ten dostał. Nie, no dobra, musimy załatwić tamtego. Okej, kolejny raz oberwał. Szybciej, szybciej, bo zaraz mi tutaj wytrzymałość y, może paść niestety. Dobra, dostałeś. Kurczę, no żeż byś zginął w końcu. Ej, zaraz, jak to nie mam strzału? A, bo ja używałem tych. O kurde, dobra. No to niepotrzebnie chyba tylko te zmarnowałem. No, zgińżesz w końcu. Ojejku, bronią we mnie rzucił nawet. No, to, to już takie, takie cwane taktyki widzę. Dobra, czekajcie, może on zejdzie i pójdzie w tym kierunku. No chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, musisz... Tam w ogóle jeden przeciwnik na nas nie ruszył, nie, nie wiem dlaczego. Nie wiem, co jest, co jest w tym grane, ale, ale spoko. Dobra, czekajcie, teraz. No, nie do końca tego chciałem użyć na niego, ale w sumie, w sumie może ta e, różdżka meteorytowa nie jest, nie jest taka zła, no ale dobra. E, spróbujmy użyć tego w kolejności dalszej. Dobra, spokojnie, spokojnie. Póki tamten nie ruszył, w ogóle nie, nie kuma chyba co się dzieje. E, to jest dobrze. Dobra, dawaj. Tak jest. Czy ja, czy ja mógłbym zabrać mu, zabrać mu broń? E, byłoby miło bardzo.
Dobra, leży, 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 załatwiony. Uff, nie było łatwo. Dobra, ta broń jest w sumie i tak już na uszkodzeniu. Dobra, bierz to. E, no i został mi ostatni przeciwnik. E, no i właśnie, może z nim trochę, znaczy trochę lepiej. No nie powiem, że lepiej. E, no trzeba go próbować ewidentnie, ewidentnie, ewidentnie wysadzić. Dobra, brawo. Dobra, rzucaj, rzucaj dalej. Jak będzie chciał podejść, no to wiadomo, wiadomo jak skończy. O kurde, jaki skubaniec przetrwał to w ogóle. Dobra, nice. Dobra, pięknie. No obij go ile możesz, pięknie. Nie, da, nie dać mu podejść. Wow, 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 dobra. Próbował mnie tutaj ogniem zdjąć. Dobra, no, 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 kurczę. Nie wiem, czy to, czy to wypali do końca tak, jakbym chciał. Dobra, może spadnie w jego kierunku. Idealnie, słuchajcie. Kula się potoczyła, a wyzwanie zakończone. O kurde, magmowe wyzwanie coraz dalej. Który to już był magmowy poziom? Chyba trzeci. A ile jeszcze? No zobaczymy. Dobra, gdzie on padł? Zostawił mi tutaj, no nawet spoko bronie. No dobra, coraz lepsze te bronie, więc okej. Yy, w sumie no tutaj za pomocą tych, wiecie, może kości, ja to w sumie z tego nie, nie wiem, czy będę korzystać, one chyba też nie są jakieś mega wytrzymałe. Yy, można się pozbyć. Tutaj ta broń płonie, tak jest, ale to jest ta zepsuta już w miarę. O, tutaj jest włócznia, dobra. Włócznia też powinna zostać jak najszybciej zabrana. No nie, no dobra, pochodnie sobie zostawię tak na wszelki wypadek, ale całą resztę rzeczy odbieramy. No tu jest skrzynia, nawet więcej tych skrzyneczek. Dobra, wysadzimy je. No bo po co, po co tutaj sobie tylko broń marnować? Dawaj, tak jest. No, oby oprócz jedzenia wyleciało tam coś jeszcze bardziej pożytecznego. Może w końcu jakaś zbroja, no, no nie pogardziłbym, no na pewno strzały są, okej. Dobra, da... O nie, ej, ale zawaliłem! Jedzenia za szybko nie podniosłem. Kurczę, jedzenie spłonęło. A, i zapomniałem, że ono tutaj płonie, jak jest się na tym magmowym obszarze. No dobra, słuchajcie, katastrofy nie ma, no jakieś tam jedzenie mamy, ale niedużo, niedużo, a może, może by jednak wypadało się trochę podleczyć. E, ile to przywraca? To zwiększa atak, e, to po prostu daje osiem serduszek, a ja mam osiem właśnie potrzebnych. E, dobra, zjemy to. Niech życie będzie już absolutnie na fulla e, podwyższone. No i całej reszty tutaj rzeczy ciekawych nie widzę. No dobra, w takim razie myślę, że śmiało można iść dalej. Zobaczyć, jakie wyzwanie. Coś czuję, że zanim jakiś boss, to, to jednak jeszcze jeden powinien być chyba taki inny poziom. O, dokładnie. Dobra, który to jest? Bo już się po prostu gubię w liczeniu. Piętro dziesiąte. Okej, już widzę Lizalfosa w tym miejscu. No ten Lizalfos powinien paść absolutnie jako pierwszy. No i oczywiście mam na takich jak on pomysły odpowiednie. Dawaj. Muszę tu wiele razy skutecznie, skutecznie i szybko trafić. Dobra, i ucieczka, i ucieczka. Nie, nie zamierzam aż tak bardzo ryzykować. On raczej mnie nie, nie strzeli do mnie z takiej odległości.
No wątpliwe, znaczy nie no, może, może próbować oczywiście, ale niech próbuje. Dobra, i ostatni strzał, dobra, mamy go. Załatwiony. Powinieneś mieć łuk, miał łuk, tak, miał łuk, oczywiście, że miał łuk, ale bez strzału, co ciekawe. Okej. Eee, czy, czy tam niczego nie ma? Nie, tam, tam niczego nie ma. Jeżeli chodzi o jakieś skrzynie, to są tutaj. Okej, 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 okej. No i pytanie... O kurde, patrzcie. Dobra. Tak zamierzasz sobie próbować ogarnąć sytuację. Dobra, w głowę, w głowę mu trafić to będzie jak największy damage. No dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Oj, zaraz broń mi padnie. Kurczę, muszę uważać, yy, uważać, uważać na to wszystko. Dobra, schowaj się. No dostał sporawo, no strzały yy, z każdą chwilą coraz mniej. Niestety, on tutaj nawet nie jest w stanie dostrzelić do nas. No świetnie, świetnie. Ej, nie, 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 nie. Boże, co ja zrobiłem? Dobra, nie no ludzie, po prostu nie wcelowałem się w ten wir powietrza. Dobra, jedno serduszko zniknęło. Mówię, to, to jest i tak, yy, i tak luz, że tylko jedno. Dobra, dawaj dalej. No, za, zała... Wow! No nie wierzę! Przez to, że mi łuk y, padł. No świetnie, przez to, że mi padł łuk, skończyło to się jak skończyło. E, dobra, użyj tego Knight's Bowa. Masakra, nie mogę tak, tak ryzykować po prostu. Dobra, raz jeszcze. No i no niech już leży. No ile, ile... O kurde, tu jakiś w ogóle słaby strzał z mojej strony. Ten nie wie, co się dzieje. Dobra, zwiewamy ponownie tutaj. Kurczę, no boję się, że znowu będzie potrzebny ten, te strzały, a no skąd je brać? Ten jeden leży, ale jest jeszcze co najmniej dwóch przeciwników. Fajnie byłoby ich y, zrzucić. No, no nie powiem. Y, mam taki genialny, chytry plan, żeby y, w ogóle tutaj... Co ja tu mogę zrobić? No, chciałbym jakoś mieć możliwość ich zrzucić, chociaż to są e, przeciwnicy o takiej dość dużej masie. Ej, a zaraz ten drugi jakoś mnie tutaj... O kurde, nie zajdzie. No właśnie, dobre pytanie. Dobra. Wow, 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 wow. Dobra, wiecie co? Ja, ja to jednak stąd uciekam. Jednak nie czuję się tutaj bezpiecznie. Dobra, tak taktycznie. A bo to ten drugi w ogóle tutaj... A nie, tak, to ten drugi do mnie tutaj schodził. Dobra, spoko. No trochę ich przypalić. Yy, dobra, może, może w... O kurde, no i znowu gdzie ja tam w głowę mu wceluję? Nie, nie ma takiej opcji. Dobra, no za dużo strzał tracimy, za dużo strzał. Może jednak to nie jest głupi pomysł, żeby tam podjeżdżać, yy, zrzucić im mu jedną bombkę, uciekać i, i, i tak dalej, i tak dalej. No, no może, może. A nie dam rady jakoś tutaj... O dobra, on, on i tak tutaj podejdzie. Dobra, dawaj jeden. Yy, dawaj, dawaj drugi. Dobra, no ale no gdzie on by miał spaść? To jest już inna sprawa. No jest za ciężki, żeby go taka bomba przeważyła.
No dobra, znowu sobie tutaj podchodzicie. Tak jest. Ej, ale dałbym radę od razu stąd. O kurczę, tam na samą górę to chyba, chyba jednak nie wlecę. Dobra, spoko. Spoko, spoko, nie muszę. Dobra, yy, bomba, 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 dawaj ją. Dostał. Dobra, i kolejna ucieczka, no po prostu świetna taktyka. Oni raczej strzał nie mają, oni tutaj nawet w sensie łuków ani, ani niczego. Chociaż pewności to teraz, teraz nie mam. E, dobra, ale podeszli dość blisko, łatwiej, łatwiej trafić mu w głowę w tym momencie, znacznie łatwiej. A jednak jak był aż tak daleko, no to kurczę, ciężkie, ciężkie wyzwanie. Dobra, tylko nie wpadnijmy do lawy. Dobra, spokojnie, niech mi się odnowi tutaj wszystko jak należy. Dobra, no, no chodź tutaj, zobacz, o, jestem blisko. Dobra, raz i myślę, że ten strzał zakończy sprawę z nim, dokładnie. E, Knight's Claymore, o, kolejna dobra broń. E, dobre bronie ze znalezienia, tylko znowu się czegoś trzeba pozbyć. Dobra, dawaj tego. E, dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czy on mnie może w ogóle usłyszeć, czy, czy nie. Ej, ja dałby... Nie, gdzie się do niego zakraść, co wy? Nawet takiej opcji nie widzę. Dobra. Coś tam dostał, no ale to jest za mało. Po prostu, po prostu za mało. Dobra, ale ważne jest to, że idziemy powoli do przodu z tym wyzwaniem. A na magmę lepiej uważać. Lepiej po prostu uważać. E, dobra, znowu się tam odsunął. Kurczę, no dałbyś sobie już spokój. No ale dobra, no przynajmniej bomby działają, no tyle wiemy. No mało, bo mało, ale obrywa. Dobra, słyszysz mnie? Słyszysz mnie, oczywiście, że mnie słyszysz. Co miałbyś mnie nie słyszeć? No dawaj, dawaj tutaj. Ładnie. I jeszcze raz. Pięknie. Dobra, wiecie co? To bym sobie nawet przeczekał tutaj chwileczkę. Tak jest, no niech, niech on mnie widzi, no niech on po prostu podejdzie i niech się już tak e, sto razy nie wraca. Dobra, to jest, to jest mój moment, żeby go mieć z głowy raz a dobrze. Dobra, w głowę, w głowę, w głowę i ostatni strzał w głowę. Dobra, załatwiony, pięknie. Strzał poszło niesamowicie wiele, ale wolałem nie wchodzić z nimi w taką otwartą walkę. Czy to dobre, czy nie? No ciężko stwierdzić. No dobra, ważne jest to, że mamy kolejny łuk tutaj do podniesienia, żeby tutaj nie wywalić tych wszystkich rzeczy nie wiadomo jak daleko. To weźmiemy sobie, dobra, double axe od tej strony, no mówię, no nie zniszczyć tego przez przypadek. Dobra, fire arrow, tak jest, dobra, są strzały, są dodatkowe strzały, cudownie. Tutaj dobra włócznia, no ta włócznia mogłaby się naprawdę przydać. To może zamiast tego Rusty Claymore niech będzie. No i zobaczmy, co jeszcze się tutaj kryje, bo na pewno jakiś nie jeden fajny skarb znajdziemy. Tutaj absolutnie nic nie widzę. Tu już, ej, nie ma naprawdę żadnej skrzyneczki. Czy to była jedyna skrzynia, w której po prostu dziesięć strzał i tyle? Nie no, aż mi się wierzyć nie chce, no zwykle, zwykle tych skrzynek jest troszkę więcej. No dobra, przyjrzyjmy się dokładnie okolicy. Nigdy nie wiadomo. Tutaj jest możliwość zejścia na sam dół.
O, są, są skrzyneczki. Dobra, już widzę co najmniej jedną skrzynkę. Jest, jest okej. Wiedziałem, że coś jeszcze tutaj musi być. To byłoby za mało. Tyle strzał zmarnowanych, a tylko dziesięć do zdobycia. O, no i są, jest dziesięć dodatkowych strzał. Okej, dwadzieścia strzał łącznie uzyskaliśmy na tym poziomie. No straciliśmy znacznie, znacznie więcej, no ale ważne, ważny jest końcowy efekt, że jednak się udało. No a teraz, teraz podbiję na samą górę. No i ciekaw jestem, czy moje przewidywania odnośnie Talusa się sprawdzą i czy w ogóle już teraz będzie z nim walka. Może, może teraz te poziomy będą takie, wiecie, trochę dłuższe. Czyli musi minąć troszeczkę, zanim opuścimy obszar magmowy. No, zobaczy się. Zobaczy się, co z tego wyjdzie. No pokaż, pokaż, co tam będzie. W ogóle muszę zostawić sobie te Ancient Arrow na wypadek yy, Lynela, bo myślę, że prędzej czy później się go spotka, ale zamiast tego teraz dokładnie, nie, ludzie, to jest chyba więcej niż pewne, że to, co tam widzimy, to jest Talus. Yy, dobra, pytanie dnia, czy mogę rozwalić yy, to? Chociaż nie wiem, czy powinienem to... A, tak, warto to rozwalać. Dobra, słuchajcie, rozwalając to, tworzymy yy, powietrzne wiry. Dobra, coś dla mnie. Kolejne strzały, dwadzieścia strzał, pięknie. Dobra, zanim podejdziemy do tego Talusa, no to, no to spróbujmy jednak yy, zdobyć tak wiele tutaj, ile tylko możemy. Odblokować wszystkie, wszystkie wiry. Dobra, nie, nie, na razie tego, tego nie bierz. Kolejne strzały, dziesięć strzał znowu, super. E, obejdziemy go takim szerokim łukiem. No wiadomo, że to on, to, to nie może być nikt inny. I uważajmy, żeby tutaj się nie podpalić. Dobra, słuchajcie, wszystko co jest, co powinno być już jest. To teraz tylko pytanie, jakiej broni, z jakiej broni będę korzystać? Może sobie wezmę to, to jest chyba na razie w miarę najsilniejsza z moich broni, jaką mogę mieć. Dobra. Pokaż się. Pokaż się, cwaniaczku. O kurczę, dobra, wstał. No i teraz to, teraz to po prostu nie wiem. Nie wiem, czego się po nim spodziewać. Igneotalus, a no tak. On tak się nazywał. Dobra. Może to jest, to jest dobra taktyka chyba jednak. O kurde, bo mnie zaraz zrzucisz. E, dobra, spokojnie, spokojnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nawet nie muszę do niego podchodzić. E, strzelanie za pomocą tych strzał wydaje się być naprawdę dobrym pomysłem, no bo w sumie nie wiem, czy tam nie spłonę trochę za bardzo. E, dobra, easy. Przemieśćmy się kawałeczek. Nie no, Igneotalus myślę, że problemem nie będzie, szczególnie no, że strzały są w naszym asortymencie. Dobra, dawaj. Jeden, drugi. Musimy oczywiście w czuły punkt nawalać. Ale jak widać, nawet, nawet to działa. Dobra, niech się wytrzymałość... O, położył się. To jest dobry moment, żeby potem wleść na niego i działać więcej. No ale mówię, i to już samo w sobie robi, robi sporawo. Jeszcze się nie położysz. No trochę się boję podejść. O kurczę. Dobra, to, to, to nie wypaliło. Wow! Okej, dobra, zapomniałem, że on rzuca tutaj tym wszystkim.
Wow, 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 oż ty dziadzie, dobra, trafił nas. E, trafił nas, ale jest... O, aha, dobra, mia- miałem nadzieję, że nie ma rąk. E, o kurczę, nie trafiłem, no nie mogę tak chybiać. Dobra, dawaj, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, spokojnie. Ucieczka! On cały czas się pali jak na złość. Kurczę, cały czas się pali, jakby no po prostu nie... Ojejku. Dobry, dobry unik nam wszedł. Dobra, spowolnienie czasu w trakcie strzału to jest najlepsze, co nam tutaj mogło się e, przytrafić. Dobra, jeszcze raz. Tak jest. No, wiedziałem, że jednak oszczędzanie strzału e, może okazać się dobrym pomysłem. Dobra, wow, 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 wow. Teraz, teraz to już lepiej stąd zwiewajmy. Dobra, potrzebuję, słuchajcie, nowego łuku, bo ten to już no niestety na wykończeniu. W sumie to można by go próbować Ice Arrow chyba też strzelić i może on wtedy by zgasł? No teraz to już w sumie trochę zbędne takie gaszenie go, bo i tak dostał już tyle, co dostał, e, więc easy. No ale, ale mówię, to, to mogłoby teoretycznie zadziałać. Chociaż e, chyba, chyba jednak nie do końca. Dobra. Aj, no i jedna, jedna nietrafiona strzała. No ale dobra, Igneotalus naprawdę już na wykończeniu. No, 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 no. Podleć wyżej. Rozwalaj, rozwalaj. Dawaj, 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 dawaj. Tyle, tyle ile tylko potrafisz. Ostatni strzał. Dobra, mamy to, słuchajcie. Wytrzymałość mi się skończyła. Ale cóż z tego? Igneotalus pokonany ostatecznie. Co zdobyć tutaj mogłem, to zdobyłem. No i nie dziwię się, że było do zdobycia dwadzieścia strzał w skrzynkach, bo bez tych strzał ciężka sprawa podejść do cwaniaka. Ale mamy to, mamy to, na szczęście mamy to. No i teraz powinna nas chyba czekać kolejna odrobina odpoczynku. No ale ja wiedziałem, jak zobaczyłem tylko teren magmowy, to wiedziałem, że to on będzie naszym ostatecznym przeciwnikiem, no bo kto inny. Co dalej? Nie wiadomo. O, i dwie wróżki, no i powiem tak, jak znowu, znowu tego nie zdobędę, to się załamię. W ogóle muszę chyba ściągnąć, yy, yy, ściągnijmy, słuchajcie, ten, yy, ten strój z siebie, bo w nim tylko mogę być trochę za głośny. Nie no, ja po prostu muszę się skradać najciszej, jak tylko możliwe. Weź w ogóle ściągnij wszystkie jakieś tutaj metale, które masz. Yy, mówię, no po prostu, wiecie, no jak, jak najmniejsze dźwięki wydawać podczas przechodzenia. No, to, że już jedną wróżkę zmarnowałem, to jest inna sprawa, ale zmarnować dwie kolejne, które mamy za darmo wręcz, no to, to, to byłaby głupota absolutna. Dobra, jedna zdobyta, pięknie. Chociaż je, jedną się udało, a jak będzie z drugą, zobaczymy. No, spokojnie, spokojnie. Już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jakie bonusy będą e, tutaj do zdobycia. Tam widzę, jakieś papryczki nawet rosną. Dobra, spokojnie, spokojnie.
Dobra, mamy ją, świetnie. E, dobra, Spicy Pepper to jest oczywiście, żeby wytrzymać przed, przed zimnem, co nie? Ale, ale, znaczy, no, a właśnie, tak, ej, dobra, słuchajcie, no to to jest dobry pomysł. Coś czuję, że być może, skoro, skoro dostaliśmy coś takiego tutaj, e, to może nas czekać jakieś wyzwanie związane no, z lodowym obszarem. Czyli jakiś ciepły strój by się przydał. E, dobra, rozwalaj tutaj. Strzały, strzał malutko, malutko, bardzo malutko, ale tak, znowu Spicy Pepper, na pewno będzie zimny obszar, to, no ale zobaczmy jeszcze, jaki strój dostaniemy, bo chyba jakiś dostaniemy. E, Royal Guard Shield, no przynajmniej tarcza naprawdę kozacka do zdobycia. No dobra, dalej. Stone Smasher, ale no tak, inventory full, no kto by pomyślał, że inventory full. Em, dobra, coś, coś tu jest jeszcze takiego, no dobra, to jest takie w sumie trochę zbędne, więc otwieraj tym razem tą skrzyneczkę. E, tak jest, wolę, wolę mieć to. No i dobra, w ostatnim, ale nie będzie naprawdę żadnego stroju. Mm. O, hyliańska tunika, no proszę. No dobra, teraz można założyć to, można założyć to. E, no i stworzyć, stworzyć jakieś dobre dania, to, to już też na pewno. Dobra, złapane trzy rybki. E, co ja tutaj mam jeszcze do ogarnięcia? No drzewo mam do ogarnięcia, na drzewie, drzewie jabłka, no podnieś, no, no, no wyżej, wyżej, troszeczkę prawie, dobra, mamy je. Tutaj jakieś kolejne grzybki i w sumie z tego, co mogłem tutaj zdobyć, no to już wszystko mam. Już nic chyba tutaj nie, nie zostało, prawda? No nie, nie widzę. E, dobra, w takim razie e, wydaje mi się, że trzeba łączyć wszystko. E, może sobie będę łączyć po dwa i na przykład jakieś tutaj grzybki, mięsko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ochrona przed e, zimnem będzie. Ej, nie ma ochrony przed zimnem? O, dlaczego? No dobra, jak sobie przytrzymam na przykład, o nie wiem, dwa i, i jeszcze, jeszcze dwie te, to, to co też nie będzie? Ej, powinno być. O, w końcu jest, dobra. Chyba, chyba nie tak coś tam wytworzyłem niestety. Dobra, mm, daj tutaj raz, dwa, trzy i, i jabłko. Dobra, tutaj też powinna być ochrona przed zimnem. E, na dziesięć minut. No to tak akurat, akurat. No bo widzę, że innej to ochrony chyba nie znajdziemy niestety. No i co tutaj wyjdzie, to, to już nie mam bladego pojęcia, ale twórzmy. Boję się, że nie będzie ochrony przed zimnem. No właśnie, tu nie ma. Szkoda, mogłem to lepiej rozpracować, no ale musimy sobie jakoś poradzić z tym, co mamy. Przynajmniej jakaś obrona mniej więcej wygląda nawet dobrze, jak mamy już tą tunikę. No ale zobaczymy. Moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a w kolejnym materiale ruszamy dalej z tym wyzwaniem na kolejne piętra. No i oby, oby to jakoś wszystko w miarę dobrze poszło, bo dzisiaj straciłem życie tylko i wyłącznie na magmie, więc nie jest chyba tak źle. Ale to tyle, tak więc do kolejnego, cześć i czołem i na razie. Hej!